Siemaneczko, witam serdecznie na swoim kanale, Rybaszenko z tej strony. Dzisiaj film będzie o pokarmach dla ryb, a dokładnie o dostawie świerszczy, które są w tym kartonie. Zamówiłem na Allegro yy, z tysiąc sztuk. W tym pojemniku mam swoje młode świerszcze, które się już jakiś czas temu rozmnożyły. Takie drobinki są malutkie. Tu pewnie też dopuszczę, bo będzie za dużo tych świerszczy. Ostatnie mi się skończyły, więc, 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 więc muszę domówić. Tych mam. To są te, co się u mnie rozmnożyły. Jest ich trochę, jak widzicie, ale już więcej ich na pewno nie będę rozmnażać. Świerszczy jest to zbyt kłopotliwe. Za kwotę chyba niecałe osiemdziesiąt złotych z przesyłką. Jest cały karton fajnych, dużych świerszczy. Zaraz pokażę, jak, jak one wyglądają. Drugi raz zamawiałem od tego sprzedawcy. Tak więc wiem mniej więcej, czego mogę się już spodziewać. Świerszcze są bardzo ładnie zapakowane. Od razu sobie wezmę wytłoczki po jajkach. Był hitbox, czy jak to się tam nazywa, ogrzewający. Więc to na duży plus przy takich temperaturach jak, jak mamy teraz. I tu są dwie paczki świerszczy. Jednak trochę się pośpieszyłem. Ostrze mamy tu i otwieramy. I otworzyć. Kurczę, no nie wiem za bardzo jak się to zabrać. Chyba najprościej będzie po prostu o rozciąć sobie. Wczoraj w ogóle zamówiłem te świerszcze, nie, przedwczoraj zamówiłem te świerszcze, wczoraj zostały wysłane. No i dzisiaj kurier dostarczy je do mnie. No i tyle jest w jednym pojemniku tych świerszczy. Wyczerpmy wszystkie, co by mi nie biegały bez sensu po mieszkaniu. Czy ich tu będzie tysiąc sztuk? W dwóch pojemnikach? Nie wiem, liczyć nie mam zamiaru.
Liczyć nie mam zamiaru, ale wydaje mi się, że tu około pięciuset sztuk będzie. Jak ktoś chce zrobić sobie print screena, przeliczyć, powiedzieć mi, ile dokładnie było w jednym pojemniku. Ja obstawiam, że na pewno jest pięćset sztuk. Jest jeszcze jeden taki pojemnik. Myślę, że to będzie drugie pięćset sztuk. Może dam na razie obraz na akwarium, ja sobie otworzę drugie. Uda się tak zrobić. Coś tu może ustawię. O. W międzyczasie ja otworzę. Wy sobie poglądajcie rybki. Ja otworzę drugi pojemnik na spokojnie. I przeliczymy resztę świerszczy. Dobra. Dorzucamy resztę. O, jeden mi uciekł. Koty zaraz się pewnie nim zajmą. Pobiegł pod akwarium, gdzieś tam, pyk. No nie wiem, wydaje mi się, że w tamtej pierwszej paczce było ich yy, czterysta dziewięćdziesiąt cztery, a tutaj akurat było pięćset pięćdziesiąt, więc jest na plus. tysiąc sztuk jest na pewno. <laughs> Ktoś chce, niech liczy. Za osiem dych z przesyłką. Wydaje mi się, że zacna ilość tych świerszczy. Taka ilość tych, tych, tych robactw wystarczy mi mniej więcej na, nie wiem, miesiąc czasu. Ostatnio zamawiałem to prawie na dwa miesiące, no ale te rybki mniej wtedy jadły. Teraz jedzą zdecydowanie więcej. Arowana na jedno karmienie potrafi zjeść takich świerszczy około piętnastu. Od razu może wezmę parę w łapkę. Prosto z rączki, o jak skaczą ładnie. Światełko się odbija, ale od razu jest rzucenie się na nową zdobycz. Arowana coś nie dostała, zaraz sobie capnie chyba. Jest, udało się jej. O, zapaliło się przy okazji drugie światło. Jeden tylko wpadł. Pielęgnica sobie zjadła.
No i tak moje rybki jedzą te świerszczyki, jak widzicie. Po garstce, po garstce i ubywa. Zadowolony jestem, na pewno będę jeszcze zamawiać świerszcze od tego sprzedawcy, bo jest ich naprawdę sporo. W tej cenie chyba na polskim rynku nie kupię nigdzie takiej ilości jak w sklepach zoologicznych po dziesięć piętnaście świerszczy, maksymalnie dwadzieścia, płacę dziesięć złotych. Tak tutaj za osiemdziesiąt złotych jest ich naprawdę sporo. Jeśli macie gdzie takie świerszcze sobie trzymać, to polecam. Mm. No i co więcej, rybki rosną. Suma jeszcze nie ma. Gadałem dzisiaj z, znowu z kolcobrzuchem. Złożyłem zamówienie, bo dotarły piękne podobno yy, sumy płaskopyskie. Dodatkowo zamówiłem jeszcze węgorka ognistego. Czekam na przesyłkę, pewnie koło poniedziałku, wtorku zostanie wysłana i w przyszłym tygodniu mam nadzieję, że do mnie dotrze. Zastanawiałem się też jeszcze nad innym sumem, którego mają podobno tylko pięć sztuk. Yy, rośnie mniejszy od, od suma yy, płaskopyskiego. Maksymalnie do chyba sześćdziesięciu centymetrów na wolności, więc to by był idealny gatunek do mojego akwarium. Niestety nie pamiętam nazwy, ale jego cena niestety to chyba koło tysiąca złotych i stwierdziłem, że dziękuję, wybieram suma płaskopyskiego. Może kiedyś się na niego zdecyduję, bo piękny jest taki panterkowy. No niestety nie na ten moment. Za droga rybka. No i co? No i co by nie przedłużać. Rybki będę jeszcze karmić. Pewnie jeszcze wieczorkiem, a, a terynkę dostaną. Jeszcze mogę im rzucić parę sztuk tych świerszczy. Wow, uciekły mi znowu dwa. Trudno. Zaraz złapię. No i tak sobie jedzą te moje rybki. Jednego złapię z ziemi, który uciekł, jest. Tak sobie jedzą te moje rybki, te świerszczyki. Co by nie przedłużać. Dzięki za uwagę i do następnego piąteczka. Cześć!